Szczególne jest to, że wpuściliśmy aktorów, tancerzy Teatru Muzycznego w nietypową dla nich przestrzeń, czyli przestrzeń remontowanego teatru, teatru, którego w tej chwili tam nie ma tak naprawdę, żyje zupełnie gdzie indziej, poza swoją siedzibą. I przez taki kontrast właśnie chcielibyśmy pokazać, że teatr jest wiecznie żywy, także w tym tytułowym naszym antrakcie, czyli w przerwie między spektaklami, w przerwie między swoim działaniem w siedzibie przed i po remoncie. Chciałabym serdecznie powitać panią dyrektor Teatru Muzycznego, panią Grażynę Kwaśnikiewicz. Prosić o dwa słowa.
Proszę Państwa, jest nam ogromnie miło, że dostaliśmy taką propozycję zrobienia wernisażu właśnie na gruzach teatru, można powiedzieć. I każda działalność, która pomoże nam wypromować teatr i pokazać, że on istnieje i działa, jest dla nas niezwykle cenna. Wiadomo, że teatr, który nie ma własnej sceny, jest bardzo biedny. My borykamy się z tym już od 3 lat i gramy w różnych miejscach na terenie Łodzi i bardzo się cieszę, że mogliśmy zaistnieć również tutaj.
Jak patrzę tutaj na te fotografie, to widzę wiele miejsc, które w tej chwili już zupełnie inaczej wyglądają. Także to jest taka nostalgiczna historia, która myślę pozostanie i którą na pewno będziemy do niej wracać. Postaramy się w jakiś sposób też wykorzystać te wspaniałe zdjęcia do udokumentowania naszej historii, bo to już jest, proszę Państwa, historia, a że tak pięknie opowiedziana, tym bardziej ważna.
W plenerze brało udział 12 wspaniałych fotografów, między innymi z Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego i w ich imieniu wypowie się prezes ŁTF-u, właśnie, czyli Sławomir Grzan.
Przede wszystkim chciałbym podziękować właśnie za umożliwienie nam zrobienia zdjęć w teatrze, jak również podziękować aktorom, którzy nam pozowali, bo to, co widzimy, to widzimy efekt końcowy, ale proszę sobie wyobrazić 6-7 fotografów stojących przed aktorką i każdy do niej mówi, żeby na przykład tą rękę lewą wyprostowała, drugi w tej samej chwili, żeby nogę do przodu lewą lub prawą, lub odwróciła się, uśmiechnęła i te aktorzy i aktorki to wytrzymali po prostu.
To tutaj widzę, to jest tylko urywek, to jest 30 zdjęć oraz zdjęcia, które za Państwa plecami wyświetlają się na ekranie telewizora, ale to jest niewielka część pracy, którą zaproszeni fotograficy, że tak powiem, włożyli, prawda, swojego poświęcenia i czasu. Tak więc już teraz zapraszamy, na pewno W przyszłym roku, w pierwszej połowy będzie kolejna wystawa, zupełnie inne zdjęcia i mam nadzieję, że nowe wrażenia, nowe emocje. Tak więc dziękuję bardzo za przybycie w tak licznym gronie.
To tak.
Wystawę uważam za otwartą. Zapraszam do oglądania.
Take a look, take a look, coming right down the street. It's a band, it's a band playing music so sweet. Gee, it makes a hit with me. For I love a band, you see. Lead a man, lead a man, put my troubles away. Give me mine, give me mine when I tell you to play. Listen to my tale of woe, and when you're ready, go. I always miss my meal, and I'm wearing out my heels. Everybody loves a big brass band.